Mieszkańcy Turku oddali hołd ofiarom II wojny światowej. Uroczystości nawiązujące do wydarzeń sprzed 74 lat rozpoczęto mszą świętą w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa. Następnie delegacje sztandarowe i wieńcowe przy akompaniamencie orkiestry Ochotniczej Straży Pożarnej w Turku udały się przed pomnik Nigdy Więcej Wojny, gdzie tradycyjnie złożono biało-czerwone wiązanki, zapalono znicze i odśpiewano hymn państwowy.
Złożyliśmy właśnie hołd temu wrześniowemu pokoleniu, które w tamtym 1 wrześniu 1939 roku próbowało wykonać rozkaz obrony ojczyzny. Rozkaz, który na początek wydawał się realny, ale po wkroczeniu Sowietów 17 września 1939 roku od wschodu, przez wbity nóż w plecy został niewykonalny. Dostaliśmy wtedy na 5 lat w niewoli niemiecko, potem sowieckiej, a później po wojnie, wiadomo, zniewolenie narodu, jego duszy przez Sowietów.
Tego dnia przed pomnikiem nie mogło zabraknąć również harcerzy.
Harcerstwo w Polsce ma już 100 lat, powiązane jest mocno z ruchem patriotycznym. Powstawało, kiedy powstawało państwo polskie. I myślę, że z racji tego, że harcerze czynnie brali udział nie tylko w zrywach niepodległościowych, ale również i w całej historii II wojny światowej, to jest nasz wkład w oddanie hołdu wszystkim poległym i cywilom, i żołnierzom, i harcerzom, którzy uczestniczyli w obronie naszej ojczyzny. Również jest to forma wychowania patriotycznego harcerzy, zuchów, instruktorów poprzez właśnie uczestnictwa w świętach państwowych.